Niedawno rozpoczął się nowy rok szkolny, ale dobra, miały być dobre wiadomości, więc z nowym rokiem szkolnym rozpoczęły się też nowe warsztaty, które prowadził Szymon Róg. Więc zapraszamy! Koło nas! Pamiętacie może filmik, który pojawił się jakiś miesiąc temu na tym kanale o szkole podstawowej nr 354 imienia Adama Asnyka w Warszawie? No to właśnie między innymi w tej szkole odbyły się warsztaty.
Zaczniemy tak jak zawsze na jakichś takich warsztatach, żeby się lepiej poznać. To teraz zachęcam do takiego, że każdy weźmie karteczkę, napisze swoje imię i przylepi, żeby nie mówił do was.
Ale tylko imię?
Tak, tylko imię. To znajomi z Warszawy mnie przenocowali wczoraj i nie musiałem tutaj jechać pociągiem o 3:00 w nocy, tylko mogłem się przespać w Warszawie.
Wózek, kapelusz, pasek i myszkę.
Ale cisza.
Był ciepły, lecz wietrzny letni dzień. Grałam w grę, używając myszki. Postanowiłam, że wyjdę na dwór,
Na warsztatach uczniowie uzgodnili, jak mogą konkretnie pomóc, na przykład w pomocy rodzicom, przy sprzątaniu, przygotowaniu, wyprowadzić psy sąsiadów, czytać dzieciom, pomagać rodzicom z młodszym rodzeństwem, uczyć się, robić zakupy niepełnosprawnym, robić laurki, plakaty itp. Dowiedzieliśmy się jeszcze, że szkoła brała udział w akcjach takich jak
Paczka dla samotnych, paczka dla zwierząt była robiona, zbieraliśmy.
Nakrętki zbieramy do hospicjum też, oni tam żołędzie.
Żołędzie? A żołędzie na co?
Zoo. Do zoo, dla zwierząt.
Super.